Dzień dobry, 20 czerwca, 9 rano, jesteśmy w Parku Mużakowskim. Po polskiej stronie mamy bardzo fajny pensjonat w Łęknicy.
Łęknicy.
Pensjonat, jak widać na UNESCO Park Residence. Tak się to nazywa. Ruszamy w trasę. Niewielkie tu kilometry będą, ale tu jest bardzo dużo do objeżdżania różnych pięknych miejsc w jednym z piękniejszych parków w Europie i na świecie, w Europie.
Na świecie.
Park Mużakowski, założony przez pana Puklera, do którego potem dojedziemy. Ma tu swoje różne pamiątki, pałac, kamień i cały park jest poświęcony jemu, bo on był założycielem tego parku, a potem następne rody, które miały tutaj swoje posiadłości. Ruszamy w trasę, dzisiaj jest 50 km, tutaj więcej nie będzie. Piękna pogoda, dzisiaj 23 stopnie, jutro 30, pojutrze 30. Także nie pada i będziemy nagrywać i pokazywać, co jest. Łęknica taka sobie po polskiej stronie, ale po drugiej stronie Muskau to niemieckie, to już jest inny świat w ogóle. Żadnych bazarów, żadnych straganów. No tak to jest niestety. No. U nas zaczynamy urlop.
Zaczynamy urlop. Do zobaczenia w trasie.
Ja szczególnie dostałem
Na żądanie
na żądanie wziąłem urlop i jedziemy. No to na razie, cześć, cześć.
od ZUS-u. Do zobaczenia na trasie.
No i właśnie wjeżdżamy. 200-300 metrów od kwatery mamy już pierwszą piękną bramę wjazdową do Parku Mużakowskiego. Tam na górze to był wiadukt, tam też pójdziemy. Tam się chodzi. Ale sarna uciekła. Przekraczamy granicę.
O kurde.
Zdjęcie?
Tak.
Ale Anka krzywo jeździ, ja to jadę prościutko. Ja pierdolę. Już wjechaliśmy do Niemiec. Tam na tym mostku angielskim przekroczyliśmy granicę. Wyjechaliśmy z Parku Mużakowskiego, ale jesteśmy cały czas na łuku Mużakowskim, jakoś tak to chyba wygląda. Jedziemy w stronę miasteczka Kromlau i tam jest taki super most diabelski wśród rododendronów.
Tam jadę. Rododendrony. Niemcy. Ale kurczę. Już teraz wiem, dlaczego wyślizgane są te tory. Tesikę.
Przerwa na posiłek.
Jemy. Jedziesz, jedziesz. No tak, tak, tak. Tylko że koniki ładne. Aniceta rozebrana. Ja też zdjąłem już, bo... Weź się uspokój lepiej, dobrze? A to się patrzy, jaki pałac. No remontują pałac, drugi pałac, proszę bardzo, jaki piękny. Tak. Co ma? To jest kamień upamiętniający hrabiego Puklera, założyciela tego parku. Nysa Łużycka. Tutaj droga, po której kiedyś tylko wojskowe kłady jeździły, zabezpieczały, sprawdzały. A tam daleko pałac widać. I tu ten kamień tak ustanowiony, żeby Pukler mógł sobie patrzeć na swój dom. Patrzę. Myślałem, że to dawno za sobą mamy takie. Chyba w prawo było, nie? Ręka cię boli?
Nie boli.
<laughs> Ładnie, nie?
Tak. Jesteśmy w jakimś parku zdrojowym.
Słucham?
Mówię, że jesteśmy w jakimś parku zdrojowym.
No w parku zdrojowym, no przecież na mapie ci pokazywałem.
No mówię, że jesteśmy w jakimś parku zdrojowym.
W parku zdrojowym w Łęknicy. W Muskau.
Te wagoniki, to właśnie całe to wszystko było, bo to są do tych kopalni, których tu dookoła pełno było, już nieczynnych.
Mhm.
Tak samo tam u nas w Łęknicy, ta Balbina, to takimi, tam też są tory. I się wyrabiało, to się woziło takimi. Te niemieckie ścieżki, super piękne. No wjechaliśmy do geoparku. W Mużakowie była kopalnia Babina, kopalnia węgla i różnych innych iły, takie siły też były tutaj wydobywane, już nieczynna ta kopalnia.
Co?
Kolorowe jeziorka. To widać, że to czerwone, na czarno drzewo na płocie.
Jezioro Afryka. Afryka dzika.
Zobaczcie, tak to wygląda. O, ta kopalnia. Można. Opuszczamy już geopark i to jest ścieżka po dawnym szlaku kolejowym. Łęknica.
Jak byłam w Azji, to tak...
Tu
Jak byłam w Azji, to tak mi trochę przypomina się taki klimat tej Azji.
dwa lody. Tuż za mostem. Przy granicy. Bazar, bazar, dookoła. To tylko fragment.
Last done start, gotta tell the ground. Green Sally up, a green Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Sally up, a green Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Sally up, a green Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Sally up, a green Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Sally up, a green Sally down. Last done start, gotta tell the ground. Sally up, a green Sally down. Last done start, gotta tell the ground.